Cześć widzowie, yy, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj gramy w najstarszą wersję Minecrafta. Zobaczcie, jak to wygląda wszystko. Zobaczcie, jak to wygląda. To jest najstarsza wersja Minecrafta. Widzicie? To jest najstarsza wersja Minecrafta, widzicie? Zobaczcie, jak ekwipunek wygląda tu. Co, co te wilki robią? Czemu one tu idą? Czemu one mnie gonią? Przecież ja mam kreatywa. Nic mi nie zrobią. A może zobaczymy, czy nie pobiją? Zobaczmy. Patrzcie, nic nie robią mi. Jakie to jest głośne. Nic mi nie robią. Dobra. Okej. Weźmy sobie drewnianą siekierkę. Ciekawe, czy tu jest World Edit. Tu nie ma World Edita. Okej. Nie ma go. Dobra. Okej. Może zbudujemy jakiś dom. No. Ten Minecraft ma angielski język zawsze. To jest dziwne, że angielski akurat. Czemu to jest taka wolna prędkość? O, to jest ten Minecraft, który jest wolny, zobaczcie. W tym Minecrafcie nie da się biegać, zobaczcie. Zobaczcie sami, że w tym Minecrafcie... Zobaczcie, tu się nie da biegać. Zobaczcie. Teraz y, trzymam W i Control, a nie biegam. Bo to jest najstarsza wersja Minecrafta. Wow, jak lawa fajnie wygląda. Ej, zobaczmy lawę. Jak wygląda na tej wersji lawa. Dobra, widzowie. Poczekajcie chwilę. O, już. O, słyszę zombiaka, którego zaraz zobaczymy. O. Słyszę zombiaka. Patrzcie na zombiaka, jak wygląda. Hej. Zobaczmy wszystko, jak wygląda. Co to? A, myślałem, że to jest jakiś potwór ogromny niebieski. Tak wygląda szkielet. No. A tak wygląda szkielet, super. Chodźmy zobaczyć jeszcze światło. A, to, to jest creeper. Ej, on robi mi głową o tak. Dobra, nie zasypiajmy go. Co się dzieje?
Dobra. Dobra. Chodźmy zbudować dom. Idziemy budować dom? Idziemy. Chętnie zbudujemy sobie domek. Ej, zrobimy podziemny domek, widzowie. To będzie dobry pomysł, żeby zrobić podziemny domek. No. Tylko gdzie możemy go zacząć budować? Gdzieś tutaj? No, tutaj możemy go budować. O, pyk, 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 pyk. O, w ten sposób tak będzie to zrobione. A, tu nie można kopiować. Gdzie jest kamień? A, tu jest kamień. To wygląda, jakbyśmy grali w Minecrafta e, siedem lat temu. Tak to wygląda. Jakbyśmy w Minecrafta teraz grali siedem lat temu. Prawda, to tak wygląda. Zbudujemy sobie podziemny domek i zobaczymy, jak będzie wyglądał w tej wersji podziemny domek nasz. Pyk, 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 pyk. Tutaj drzwi weźmiemy jakieś. W ogóle są w tym Minecrafcie drzwi? Nie wiem, chyba tak. O, są! Są drewniane i żelazne drzwi. Są drzwi drewniane i żelazne. Dobra. Dobra. Zrobimy sobie, o, tak. Ej, to jest w wersji... To jest w wersji e, Bedrock Edition. Z takiej wersji to jest. Dobra, chowamy to. Weźmy trawę, tu postawmy na końcu. Tutaj wszędzie postawimy trawę. Żeby były jakieś roślinki, widzowie. No. Czekajcie, ściszę trochę grę. O. Czekajcie. Dobra, wyszliśmy. Okej, pyk, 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 pyk. A już tutaj możemy zacząć budować ten domek. Pyk, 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 pyk. O, w ten sposób to zrobimy. Czekajcie, i kamień weźmy sobie.
O, zamienimy ten węgiel w kamień. Dobra, ciężko się gra na tej wersji trochę, widzicie? Trochę ciężko. Teraz szukamy pochodnie. Czy jest pochodnia? Jest. Jest w Minecrafcie na szczęście pochodnia. Postawimy ją sobie... Gdzie ją postawimy? Gdzie możemy ją postawić? Dobra, tutaj niech będzie ta pochodnia. Oj, mamy domek. Okej. O, w ten sposób to będzie. I to będzie takie wyjście. Weźmy sobie klapę. Gdzie jest klapa? Klapa. Czekajcie, wezmę takie drzwi. Weźmiemy klapę, jak jest. Tu chyba nie ma klapy. Czekajcie, widzowie, szukamy klapy, czy jest? O, jest! Znaleźliśmy w końcu tą klapę. Dobra. Dźwignia też nam się przyda. Dobra. Pyk. Dobra. Czy też drzwi zmienimy? O! I zobaczcie, widzowie, jak to zrobimy. O! To będzie wejście. O, w ten sposób to zrobimy. Takie wskoczenie będzie i tu będzie woda. A! Czyli to trzeba, nie, nie da się pisać, trzeba szukać. Jest tu w ogóle woda? Jest. Jest, na szczęście. Zobaczcie, jak to wygląda śmiesznie, zobaczcie. Zobaczcie, tak to wygląda. O nie. Gdzie są pochodnie? A, pochodnie jest tu. A, spada. A, trudno. Jak to ciężko normalnie iść. O, już. Jakoś w ten sposób trzeba tak przeskoczyć. Tu zrobimy tak i tak. O! To już będzie bezpiecznie. Pyk, pyk. I tu będzie jedna pochodnia. Pyk, pyk. Pyk, pyk. I chodźcie, widzowie. I tutaj będzie y, taka dźwignia, żeby otworzyć drzwi. O! Takie wyjście będzie tajne.
Oj. O, i wychodzimy. W taki sposób będzie można wyjść. I z, z, z takiego czegoś zrobimy w ten sposób takie coś. O. W ten sposób. I tutaj tak będzie wyjście wyglądało. Dobra. Dobra. Teraz ogarniamy ten dom w środku. Tak. Czyli co nam będzie potrzebne? Łóżko. Łóżko zawsze, czy jest czerwone, bo czerwone łóżko to oryginalne. Było jakie stare łóżko, zobaczcie, jak to wygląda fajnie. Okej, zobaczmy teraz. Teraz postawimy sobie piecyk. Gdzie jest piecyk? Tu. Piecyk. O, tu będą dwa piecyki takie. Jeszcze ognisko sobie postawimy, jak będzie, jak w punku ognisko. Raczej może nie być ogniska. Ale może zaraz znajdziemy ognisko. Gdzie jest ognisko? To? Ej, nie ma tu ogniska. O. Czekajcie, na obsydianiu będzie. Zobaczcie, zrobimy tak. O. Teraz weźmiemy sobie kamień, pyk, pyk. O, widzicie dym? Widzicie? Widzicie? Piecyki się palą. W sensie, no to tak wygląda. Widzicie? Tak zrobiliśmy. Teraz weźmiemy sobie takie coś. Cyk. Cyk, dwa craftingi postawimy i podwójną skrzynię między nimi. O. O, stak diamentów weźmiemy. I nie można tego rozdzielić. Trzeba tak ciągle klikać. Nie. Dobra, diamenty odpadają. Wrzućmy tam coś innego. Mm. Co możemy wrzucić? Mm, nie wiem.
Nie wiem, co możemy wrzucić w skrzyni. Dobra. Może złoto. Jabłka. O. A, tak będzie. Dobra. Takie rzeczy będą w skrzynce. I teraz chodźmy dalej budować dom. Dobra. Dobra, wychodzimy. I... A co to jest? Co to? A. Teraz postawmy sobie tutaj drzewo. Wysadzimy. W sensie posadzimy drzewo. Weźmy mączkę kostną. Znajdźmy mączkę kostną, jak będzie. Mączka kostna. O, jest mączka kostna. Pyk, pyk. O, w sekundę wyrosło drzewo. No, tylko że to jest za małe. Wolę inne drzewo postawić. Postawię inne drzewo, widzowie. Trochę inne drzewo będzie. To jest za małe. O, rozwalimy. A, teraz? No znowu to za małe drzewo wychodzi. Nie, nie można grać na starej wersji Minecrafta. Prawda, widzowie? Stara wersja Minecrafta jest dla, dla ludzi, którzy nie grali w Minecrafta. Jest stara wersja Minecrafta. Dobra, teraz. O, te, takie drzewko może być. Takie drzewko jest idealne. Po prostu idealne drzewo. Takie. Takie fajne. Dobra. Jak możemy to dalej zbudować? Zróbmy sobie piaskowy teraz biom. Piaskowy biom zrobimy. Cyk. Pyk. No, cyk, cyk. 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 Taki piaskowy biom będzie, taki malutki. Tak będzie. Teraz weźmy wodę. Woda, gdzie woda? Tu. Jeszcze raz sobie piasek weźmiemy.
Pyk. Okej. Teraz y, kaktusy weźmy. Pyk, kaktus. Stawimy go tu. Nie, nie można. Taki kaktus. Jeden i drugi. O. I widzowie. I to starczy. F pięć tu działa? Działa. F... O, i ten pasek dziwny przeszkadza, ten plusik, który widzicie przed sobą. Co? Co to był? A, to Enderman. Dobra, widzowie. Będzie na tyle z tego odcinka. Stawcie y, lajka i suba y, pod tym filmem, jak wam się film spodobał. Więc to już będzie na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, pa pa!